Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, ostatnimi czasy bardzo dużą popularnością cieszą się kotły firmy Stadler TVT. I dzisiaj będzie odcinek o tych właśnie urządzeniach. Odcinek ten powstał, ponieważ często zadajecie mi pytanie w komentarzach oraz w rozmowach telefonicznych, czym różni się model GT od modelu TR. Dzisiaj odpowiem Wam na te pytania. Jak widzicie, przygotowałem dzisiaj dla Was dwa modele kotłów Stadler, czyli model TR25 oraz model GT25. W tym miejscu warto wspomnieć, że model GT występuje w mocach 20, 25 oraz 30 kW, a TR również w takich samych mocach, czyli 20, 25 oraz 30 kW. Czym te modele się różnią? To może od samego początku. Gabarytami, ale to chyba jasne, widząc te dwa urządzenia już na pierwszy rzut oka. Zanim przejdę do dokładnych wymiarów, muszę powiedzieć, że moc kotła w GT oraz w TR nie wpływa na gabaryt urządzenia. Różnią się one tylko oprogramowaniem i elementami palnika. Kocioł GT równa się GT30. Jeżeli chodzi o gabaryt, to to samo. Tak samo właśnie dzieje się w przypadku modeli TR. Widzicie od razu, że gabaryt tych dwóch modeli się różni. Zaczynając od GT. Wysokość tego urządzenia to 123 cm, szerokość 61, ale z dźwignią do czyszczenia wymiennika to 65. Natomiast głębokość tego urządzenia to 137 cm. Jeżeli wliczymy do tego drzwi przednie, które się nam otwierają na oścież, to wymiar, który potrzebujemy w kotłowni, to 174 cm. Natomiast TR ma wysokość 150 cm, szerokość 69, a z dźwignią do czyszczenia 75. Jego głębokość to 124 cm, ale gdy otworzymy drzwiczki na oścież, łącznie z maskownicą, ten wymiar na głębokość, jaki jest nam potrzebny, to 171 cm. Budowa kotła. TR wyposażony jest w dodatkową maskownicę, którą przed chwileczką Wam tutaj pokazałem. Pełni ona rolę bardziej estetyczną. Kocioł po prostu ładnie wygląda. Ale teraz, po otworzeniu drzwi właściwych, widzimy już zasadniczą różnicę między kotłem GT a kotłem TR. Kocioł GT ma dwoje drzwi, natomiast TR ma troje drzwi. Tutaj mamy dodatkowe drzwi do wyczystki czy też do palnika. Dodatkowe drzwi wpływają na lepszy komfort podczas na przykład czyszczenia urządzenia. Możecie również zauważyć, że kanał odciągowy w modelu GT i TR jest taki sam. Został on stworzony głównie W jednym celu, aby podczas otwierania drzwi dym został wessany do środka, a kocioł nie został, brzydko powiem, okopcony, a co za tym idzie, żeby nie był po prostu brudny. Gdy tylko otworzymy drzwi, wentylator wyciągowy zacznie pracować na 100% mocy, aby po prostu te spaliny, czy też ten dym został całkowicie zniwelowany, czy też wessany. Najważniejsze dane techniczne i tutaj zacznijmy od drzwi do komory załadowczej. Jak widzicie na tym filmie, troszkę się nam różnią w tych dwóch modelach. Wersja GT ma drzwi o wymiarach 40 na 37,5 cm, a natomiast w modelu TR 43 na 40 cm. Nie jest to tak duża różnica w jednym i w drugim modelu. Są one po prostu, jak widzicie, bardzo duże. Budowa komory spalania jest również tożsama w jednym i w drugim urządzeniu. Obie komory wyłożone są kasetami ze stali nierdzewnej, aby zdecydowanie wydłużyć żywotność urządzenia i wpłynąć na optymalne spalanie drewna. Idźmy do kolejnego bardzo ważnego parametru, czyli wielkość komory załadowczej. Tutaj w jednym i w drugim wypadku można powiedzieć, firma Stadler postarała się. Komora w GT to 105 litrów, natomiast w modelu TR to 150 litrów. Mało który kocioł dostępny na rynku ma tak gigantyczną komorę. Dzięki temu będziecie rzadziej chodzić do urządzenia w celu kolejnego załadunku paliwa. Ten parametr dobrze wziąć pod uwagę przy wyborze urządzenia, które ma ogrzewać Wasz dom. Kolejna istotna informacja, czyli jak długie polana drewna wchodzą do jednej oraz do drugiej komory załadowczej. Tutaj identycznie polana drewna 53 cm wchodzą bez problemu. Zdecydowanie ułatwi Wam to przygotowania paliwa do spalania. Od razu zaznaczam, że nie ma przeciwwskazań do spalania drewna iglastego w jednym, no i oczywiście w drugim wypadku. Jeszcze opowiem Wam o kilku bardzo ważnych parametrach technicznych, tych oczywiście dwóch modeli kotłów. Waga kotła GT, kocioł waży ponad 500 kg, dokładnie 510 kg, a jest co dźwigać, ale rekord bije TR. Słuchajcie, ten kocioł waży 720 kg. Już kiedyś powiedziałem, że współczuję instalatorom, którzy będą musieli go znosić do kotłowni. Kolejny parametr techniczny, czyli ilość wody w wymienniku wodnym. Słuchajcie, w modelu GT jest to 132 litry, natomiast w TR Prawie 200 litrów. Dokładnie 193 litry. Można powiedzieć taki mały bufor. Oba kotły w standardzie wyposażone są w sondę lambda, która wpływa na efektywność spalania drewna. To bardzo ważna informacja dla wszystkich, którzy pierwszy raz mają zamiar kupić i użytkować kocioł na zgazowanie drewna. Ten czujnik po prostu ułatwi Wam życie i obsługę tych urządzeń. Teraz muszę wspomnieć o automatyce urządzeń GT oraz TR. Tak jak mówiliśmy ostatnio, firma Stadler sama produkuje sterowanie dla tych urządzeń. W obu przypadkach w standardowym wyposażeniu znajduje się sterownik z wyświetlaczem, jak możecie zauważyć, dotykowym. Co ten sterownik, co ta automatyka obsługuje? Automatyka obsługuje ładowanie buforu ciepła, zbiornik ciepłej wody użytkowej oraz jeden obieg z zaworem mieszającym i pompą. Jeżeli chcemy obsłużyć więcej obiegów grzewczych, musimy dokupić moduł rozszerzający, który będzie obsługiwał bufor, CWU oraz 3 obiegi mieszane. Bardzo ważna informacja, na chwilę obecną tego modułu nie można dołożyć do urządzenia później. Trzeba na etapie zamówienia urządzenia zdeklarować się, ile obiegów grzewczych będzie obsługiwanych. Dysza znajdująca się w palniku w kotle GT oraz TR jest specjalnie odlewana dla firmy Stadler. Konstrukcja palnika jest bardzo podobna. Zobaczcie, ile znajduje się tutaj wermikulitu, szamotu. Widać, że to po prostu konkretna konstrukcja. Oba urządzenia, oba modele kotłów posiadają automatyczną regulację powietrza pierwotnego i wtórnego, co również bezpośrednio wpływa na jakość spalania. Klapy od powietrza pierwotnego i wtórnego w kotle GT sterowane są poprzez jeden siłownik, natomiast w TR poprzez dwa siłowniki. Czyli w kotle TR powietrze pierwotne i wtórne jest dostarczane niezależnie, czyli można powiedzieć bardziej precyzyjnie. Ale trzeba powiedzieć jasno, zastosowanie w ogóle regulacji tego typu to jest już spory krok naprzód, o którym inni mogą tylko pomarzyć. Kotły Stadler na zgazowanie drewna posiadają wentylator oczywiście wyciągowy. Jest on renomowanego producenta. Co te dwa modele jeszcze łączy? Bardzo proste czyszczenie wymiennika. W obu przypadkach kotły posiadają zawirowacze spalin, które poprzez poruszanie rączką z boku urządzenia Wyczyszczą nam wymiennik. Super ułatwienie. Zawirowacze spalin wykonane są ze stali nierdzewnej. Oba kotły możemy zamówić z zapalarką, która jest oczywiście za dopłatą. Jest to fajna opcja, ale nie obowiązkowa. Jeżeli ktoś nie zdecyduje się na zapalarkę od razu, może później ją dołożyć. Gwarancja. Tutaj również jest różnica. Model GT objęty jest 3-letnią gwarancją, bez wyłączeń, natomiast model TR 5-letnią gwarancją, również bez wyłączeń. Oczywiście, jak w przypadku jednego i drugiego kotła, nasza firma, sprzedając to urządzenie, prowadzi również serwis fabryczny tych urządzeń, tego producenta oraz zapewniamy części zamienne. Mamy magazyn, w którym wszystkie elementy tych urządzeń się mieszczą. Oczywiście magazyn jest zlokalizowany w Polsce, także możecie, można powiedzieć, w spokoju użytkować te urządzenia. Podsumowując, najważniejsze w tych kotłach jest, iż są one produkowane z wielką starannością i zaliczają się do produktów typu premium. Są dostępne od lat i przetestowane przez tysiące użytkowników. Firma Stadler bardzo dużą uwagę przywiązuje do jakości oferowanych produktów. Model GT ma świetny stosunek jakości do ceny i oferuje więcej od kotłów z podobnej półki cenowej. Natomiast TR to model kotła, który będzie spełniał oczekiwania najbardziej wybrednych klientów na naszym rynku. Ten kocioł jest po prostu, no można powiedzieć, wzorem, który warto naśladować. Jeżeli jesteście zainteresowani tymi produktami, zapraszam do kontaktu. W opisie filmu zamieszczam dane do mnie, czyli numer telefonu oraz adres e-mailowy oraz dodatkowo ulotkę w wersji PDF do ściągnięcia z bezpłatnego hostingu. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!